Brzmi jak scenariusz filmowy, ale to wciąż rzeczywistość w wielu kulturach. Coś, co w dawnych czasach było powszechną praktyką, nadal ma miejsce w XXI wieku, zamieniając małżeństwo w prawdziwy rynek, gdzie miłość ma swoją cenę, a panny młode często nie mają głosu. Dziś zanurzymy się w najbardziej dziwaczne i szokujące tradycje ślubne na świecie. Przygotuj się na historie, które sprawią, że zaczniesz inaczej patrzeć na małżeństwo. A zanim zaczniemy, koniecznie zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia, aby nie przegapić żadnego z kolejnych filmów. Numer 1. Chiny. Chiny, kraj o tysiącletnich tradycjach i futurystycznych drapaczach chmur, mają kulturę małżeńską, która w niezwykły sposób łączy stare i nowe. Zapomnij o romantycznej wizji bratnich dusz, które spotykają się przypadkiem. W wielu regionach małżeństwo to wciąż prawdziwy interes między rodzinami, a jeden szczegół może zaważyć na wszystkim. Posag. Może on obejmować biżuterię, złoto, a nawet, uwierz lub nie, mieszkanie i nowiutki samochód. W niektórych miejscach bez takiego prezentu oświadczyny nawet nie wchodzą w grę.